Pamiętasz swoją pierwszą prezentację w szkole, kiedy musiałeś stanąć przed całą klasą i nauczycielem, z sercem walącym jak oszalałe? Ja doskonale pamiętam mój moment, przedmiot, który nie był moją mocną stroną, spojrzenia rówieśników spoczywające na mnie i ta ogłuszająca cisza, czekająca na moje pierwsze słowo. Początkowo ta sytuacja wydawała się moim największym koszmarem, ale teraz po latach widzę to zupełnie inaczej. Szkoda mi człowieka, który nigdy nie doświadczył przeciwności, bo nie miał okazji się sprawdzić. Te słowa Seneki nabierają głębi, gdy przypominam sobie tamten dzień. Każde drżenie głosu i każdy moment niepewności były cennymi lekcjami. Uczyły mnie odwagi, pokory i radzenia sobie z napięciem. W tym odcinku przedstawię Tobie 8 antystoickich nawyków, które mogą niepostrzeżenie osłabiać Twoją mentalną siłę. Czy zastanawiałeś się, jakie proste sytuacje, podobne do tej szkolnej prezentacji, ukształtowały Ciebie i Twoje reakcje na trudności? Odkryjemy razem, jak te doświadczenia wpływają na nasze codzienne życie i jak możemy przekształcić strach w siłę. Zachęcam Cię do podzielenia się swoją historią. Kiedy ostatnio czułeś tremę, ale postanowiłeś działać mimo wszystko? Twoje doświadczenia są cennym wkładem w naszą społeczność. Przypomina nam wszystkim, że przeszkody są uniwersalne, a ich pokonywanie możliwe i niezmiernie rozwijające. Pozostań ze mną do końca tego odcinka, by odkryć, jak zmierzyć się z własnymi antystoickimi nawykami. Zanurzymy się w historię przekształceń, od niepewności do pewności, od strachu do odwagi. Przejdźmy razem tę drogę, bo właśnie w takich momentach, kiedy stawiamy czoło wyzwaniom, rozwijamy się najbardziej. Zapraszam do oglądania. Numer 1. Zaniedbujesz swoje ciało. Rozważ słowa starożytnych mędrców, którzy przekonywali, że harmonia ciała i umysłu jest fundamentem dobrej kondycji życiowej. Twoje ciało, niczym świątynia, zasługuje na szacunek i troskę, a jego zaniedbanie to pierwszy krok ku nierównowadze i dysharmonii wewnętrznej. Co by się stało, gdybyś konsekwentnie ignorował wołanie o ruch, oddając się stagnacji i rutynie bez aktywności? Wyobraź sobie, jak każdy dzień lenistwa i unikania wysiłku fizycznego stopniowo podcina skrzydła twojej jasności umysłu, twojej wytrzymałości na codzienne wyzwania i zdolności do stawienia czoła przeciwnościom. Osoby, które zaniedbują ruch, często znajdują się w pułapce wzrastającego stresu, zmniejszonej witalności i otumanionego umysłu. Nauka wspiera to, co mędrcy głosili od wieków. Systematyczna aktywność fizyczna jest jak eliksir życia dla mózgu, podsycając jego funkcje, rozjaśniając nastrój i wzmacniając zdolności poznawcze. Nie musisz dążyć do miana atlety. Wystarczy, że zaczniesz honorować swoje ciało poprzez prostą, ale regularną troskę.
Może to być taniec, chodzenie pieszo czy ćwiczenia rozciągające. Zastanów się, jakie proste działania możesz podjąć już teraz, by okazać szacunek swojemu ciału. Niezależnie od tego, gdzie jesteś i jak wiele masz obowiązków, zawsze znajdzie się chwila na hołd wobec własnej fizyczności. Nie dopuść, aby zaniedbanie stało się twoim losem. Twoje ciało, ten niezwykły instrument, przez który doświadczasz świata, zasługuje na twoją najwyższą uwagę i dbałość. Troszcząc się o nie, nie tylko poprawisz swoją kondycję fizyczną, ale i otworzysz nowe drzwi dla umysłu, który będzie mógł działać z pełnią swoich możliwości. Dbając o ciało, kultywujesz zarazem swój wewnętrzny spokój i siłę, zgodnie z mądrością, która jest ponadczasowa. Numer 2. Unikasz trudności. Zastanów się nad ścieżką samodoskonalenia, wyobrażając sobie, że każda przeszkoda, każde wyzwanie, które napotykasz, jest przygotowaniem do czegoś większego. Unikając trudności, odcinasz się od cennych lekcji, które mogą wydobyć twoje ukryte siły i możliwości. Starożytni myśliciele przekonywali, że życie bez wyzwań jest jak podróż bez kierunku. Wyobraź sobie, jak każda niepodjęta próba i każde omijane wyzwanie tworzą świat, w którym nigdy nie doświadczysz pełni swojego potencjału. Myśli filozoficzne z czasów antyku podkreślają, że trudności kształtują naszą odporność, uczą nas adaptacji i wytrwałości, odkrywając przed nami głębię naszej niezgłębionej siły. Zamiast wycofywać się przed wyzwaniami, zastanów się, co możesz zyskać, stawiając im czoła. Każda trudność to szansa na sprawdzenie siebie, na naukę i rozwój. Dążenie do rozwoju w obliczu przeciwności jest jak żeglowanie, wymaga odwagi, zręczności i gotowości do zmierzenia się z nieznanym. Stoicyzm uczy nas, że nie chodzi o unikanie trudności, ale o odnalezienie w nich okazji do wzrostu. Każda pokonana przeszkoda jest krokiem naprzód, kamieniem milowym w podróży osobistego rozwoju. To one rzeźbią nasz charakter, ucząc nas, że wartość człowieka mierzy się nie tym, jak unika wyzwań, ale jak z nich korzysta, by stać się lepszą wersją siebie. Przyjmij więc każdą trudność nie jako przeszkodę, ale jako etap w podróży ku samodoskonaleniu. Pozwól tym wyzwaniom formować twój charakter, odwagę i determinację. Zamiast się wycofywać, idź naprzód. Ucz się z każdej sytuacji, wykorzystując zdobyte doświadczenia do budowania mocniejszej, bardziej świadomej wersji siebie. Stań w obliczu trudności, z przekonaniem, że każda z nich jest krokiem na drodze do twojej własnej wielkości.
Numer 3. Izolujesz się od przeszłości. Kiedy odwracasz wzrok od lekcji, które przeszłość ma do zaoferowania, odciągasz się od bezcennego źródła mądrości i inspiracji. Przeszłość nie jest tylko archiwum starych historii, jest skarbnicą doświadczeń, z której możemy czerpać wiedzę o tym, jak żyć lepiej. Ignorując dorobek tych, którzy przeszli tę drogę przed nami, pozbawiasz się narzędzi, które mogłyby ci pomóc w konfrontacji z wyzwaniami życia codziennego. Historia ludzkości, dzieła wielkich myślicieli, odważne czyny i popełnione błędy. Wszystko to kształtuje zbiorową pamięć, z której możemy czerpać wnioski. Niezależnie od tego, czy chodzi o odważne decyzje przywódców, przełomowe odkrycia naukowców, czy osobiste historie przezwyciężenia, każdy z tych elementów ma coś cennego do zaoferowania. Zanurzając się w przeszłość, uczymy się empatii, rozumienia różnorodności ludzkich doświadczeń i zdolności do widzenia większego obrazu. Dowiadujemy się, jak inni ludzie rozwiązywali problemy, adaptowali się do zmian i wytrwale dążyli do celu pomimo przeciwności. Pomyśl o swoich własnych doświadczeniach. Każda lekcja, którą wyniosłeś z przeszłości, niezależnie od tego, czy była pozytywna, czy bolesna, wniosła wkład w osobę, którą jesteś dzisiaj. Izolując się od przeszłości, ryzykujesz powtarzanie starych błędów i tracisz okazję do nauki na sukcesach oraz porażkach innych. Zachęcam cię, abyś otworzył się na przeszłość, pozwól jej stać się twoim mentorem i przewodnikiem. Niech będzie lustrem, w którym możesz obserwować, jak inni ludzie zmierzyli się z życiowymi dylematami. Wyciągaj wnioski z ich doświadczeń, aby budować silniejszą przyszłość dla siebie, wykorzystując zgromadzoną przez wieki mądrość do kształtowania swojego życia w sposób bardziej świadomy i przemyślany. Nie izoluj się od przeszłości, lecz ucz się na niej, aby śmiało i mądrze kroczyć naprzód. Numer 4. Masz negatywną perspektywę. Przyzwyczajenie się do patrzenia na świat przez ciemne okulary negatywności prowadzi do ograniczonej percepcji rzeczywistości, gdzie możliwości i rozwiązania są niewidoczne, a przeszkody wydają się nieprzekraczalne. Kiedy twoja perspektywa skupia się tylko na negatywach, twoja umysłowa elastyczność i kreatywność stają się słabsze, a postawa bezsilności staje się twoim towarzyszem. Przyjmowanie negatywnej perspektywy to nie tylko kwestia osobistego nieszczęścia, to postawa, która zniekształca twój światopogląd i hamuje zdolność do wzrostu.
Każda sytuacja, nawet ta najbardziej przygnębiająca, kryje w sobie ziarno możliwości, szansę na naukę, adaptację i rozwój. Kiedy jednak pozwalasz negatywizmowi dominować, te okazje umykają niezauważone. Filozofia stoicka uczy nas, że nie zdarzenia same w sobie determinują nasze doświadczenia, lecz sposób, w jaki na nie reagujemy. Przyjmując negatywną perspektywę, dobrowolnie rezygnujesz z mocy, jaką masz nad własnym życiem. Stoicyzm zachęca do świadomego wyboru pozytywniejszej interpretacji zdarzeń, do szukania dobra nawet w trudnych sytuacjach, co z kolei przekłada się na bardziej satysfakcjonujące i pełne życie. Jak więc zmienić negatywną perspektywę? Zaczyna się od świadomości własnych myśli i reakcji. Kiedy zauważysz, że negatywność przejmuje kontrolę, zatrzymaj się i zastanów nad innymi możliwymi interpretacjami sytuacji. Szukaj lekcji i wartości w każdym doświadczeniu. Przyzwyczajaj umysł do szukania pozytywów i możliwości wzrostu nawet w najtrudniejszych chwilach. Zamiast pozwalać na automatyczne przyjęcie najgorszego scenariusza, pytaj siebie, jakie inne, bardziej konstruktywne widoki mogą wyniknąć z danej sytuacji. Pamiętaj, że twoja perspektywa ma ogromny wpływ na twoje działania, samopoczucie i ostatecznie na jakość twojego życia. Przyjmij stoicką praktykę poszukiwania równowagi i optymizmu, kształtując w ten sposób rzeczywistość, która sprzyja rozwojowi, a nie stagnacji. Wyzwól się z więzów negatywnego myślenia i naucz się widzieć świat w pełniejszym, bardziej zrównoważonym świetle. Numer 5. Skupiasz się na tym, czego nie możesz kontrolować. Zagłębiając się w obsesję nad aspektami życia, nad którymi nie mamy władzy, skazujemy się na ciągłe poczucie rozczarowania i bezsilności. Skoncentrowanie uwagi na zewnętrznych warunkach, na zmienności pogody, opinii innych ludzi czy globalnych wydarzeń jest jak próba ujarzmienia wiatru, daremne i wyczerpujące. Stoicyzm naucza nas, że prawdziwa moc leży w obrębie naszej wewnętrznej twierdzy, w naszych myślach, przekonaniach i reakcjach. Kiedy twoje skupienie lokuje się na czynnikach, których nie możesz kontrolować, tracisz z oczu to, co naprawdę możesz kształtować. Twoje odpowiedzi, decyzje, postawę wobec życia. Przypomnij sobie, ile razy bezskutecznie próbowałeś zmienić sytuację, która była poza twoim zasięgiem. Jak się wtedy czułeś? Teraz wyobraź sobie, że zamiast tego poświęciłeś tę energię na działanie w obszarach, które naprawdę mogą odzwierciedlać twoją wewnętrzną wolę i decyzję. Zmiana perspektywy wymaga praktyki.
Zaczyna się od rozpoznania momentów, kiedy twoja uwaga błądzi ku temu, co niezależne od twojej woli. Wtedy zatrzymaj się i zapytaj, na co naprawdę mam wpływ w tej sytuacji. Skup się na tych działaniach, które możesz podjąć, niezależnie od tego, jak małe by one nie były. Stoicki spokój nie pochodzi z posiadania kontroli nad światem, ale z rozumienia i akceptacji swoich ograniczeń oraz wykorzystywania pełni własnych możliwości. Kiedy przestajesz marnować energię na walkę z rzeczywistością, która cię przerasta, i zaczynasz działać tam, gdzie twoje działanie ma znaczenie, odzyskujesz poczucie sprawczości i celu. Zatem nie pozwól, aby to, czego nie możesz kontrolować, przyćmiło twoją siłę. Uczyń ze stoickiej zasady skupienia na tym, co w twojej mocy, fundament swojego działania i spokoju. W ten sposób otworzysz się na życie, które jest bardziej satysfakcjonujące, pełne celu i wolne od frustrującej gonitwy za tym, co poza twoim zasięgiem. Numer 6. Unikasz budowania odwagi. Odwaga nie jest cechą wrodzoną, ale umiejętnością, którą można i należy rozwijać przez konfrontację z tym, co budzi lęk. Unikając sytuacji, które wymagają od ciebie odwagi, pozbawiasz się szansy na wewnętrzny rozwój, na budowanie odporności psychicznej oraz na wzmocnienie wiary we własne możliwości. To właśnie przez stawianie czoła wyzwaniom i lękom, krok po kroku, rozszerzasz granice swojej strefy komfortu, ucząc się zarazem, że więcej jesteś w stanie znieść i osiągnąć, niż dotychczas przypuszczałeś. Pamiętaj, że każda niepodjęta próba pokonania strachu cementuje jedynie bariery, które oddzielają cię od pełniejszego, bogatszego życia. Lęk, który omijasz, nie znika, wręcz przeciwnie, często rośnie, podsycając wątpliwości i nasilając niepewność co do własnych sił. Filozofia stoicka uczy nas, że wytrwałość w obliczu trudności, odwaga w stawianiu czoła temu, co nieznane lub straszne, jest drogą do osobistej transformacji. Stoicy uważali, że prawdziwą próbą charakteru jest działanie w zgodzie z własnymi przekonaniami, nawet gdy towarzyszy temu strach. Zadaj sobie pytanie, które z moich obaw najbardziej mnie ogranicza, jakie kroki mogę podjąć, aby je przezwyciężyć. Rozpoczynając od małych wyzwań, stopniowo zwiększaj skalę trudności, ucząc się przy tym, że większość obaw traci swoją moc, gdy tylko zdecydujesz się im stawić czoła. Stoicyzm nie odrzuca lęku, lecz proponuje metody, dzięki którym można go zrozumieć i przekształcić w siłę.
Konfrontacja własnych lęków to praktyka, która prowadzi do głębszej samoświadomości i autentyczności. Jest to proces, który ostatecznie wzmacnia poczucie własnej wartości i pewności siebie. Nie unikaj więc budowania odwagi. Niech każdy akt odwagi, mały czy duży, będzie kamieniem milowym na twojej ścieżce rozwoju, świadectwem twojej woli i determinacji, by żyć życiem pełnym sensu i satysfakcji. Pamiętaj, że każde pokonanie strachu dodaje ci sił, a każda odważna decyzja sprawia, że kolejne wyzwania wydają się mniej zastraszające. Numer 7. Poddajesz się wygodzie. Wybór wygody i unikanie dyskomfortu to ścieżka, która może wydawać się najłatwiejsza w krótkim okresie, ale w dłuższej perspektywie prowadzi do stagnacji i utraty kontroli nad własnym życiem. Kiedy systematycznie unikasz wyzwań, zarówno fizycznych, jak i umysłowych, pozbawiasz się możliwości nauki, jak efektywnie zarządzać swoimi reakcjami, emocjami i ciałem, co jest kluczowe dla pełnego wykorzystania Twojego potencjału. Stoickie nauczanie wskazuje, że umiejętność radzenia sobie z dyskomfortem jest nie tylko formą samodyscypliny, ale również środkiem do osiągnięcia większej wolności wewnętrznej. Uczenie się panowania nad swoimi reakcjami w trudnych sytuacjach pozwala na rozwijanie odporności psychicznej, która jest nieocenionym atutem w obliczu życiowych przeciwności. Zastanów się, jak często poddajesz się pierwszemu impulsowi, by uniknąć niewygody. Czy to przerywanie ćwiczeń, kiedy poczujesz pierwsze oznaki zmęczenia, czy uciekanie od zadań wymagających większego skupienia i wysiłku umysłowego. Każda taka decyzja wzmacnia nawyk ulegania wygodzie, a nie rozwijania swoich zdolności. Rozwijanie odporności na dyskomfort można zacząć od małych kroków, na przykład wyznacz sobie cele, które wymagają wytrwałości i konsekwencji, ale są w twoim zasięgu. Może to być zwiększenie intensywności ćwiczeń fizycznych, nauka nowej umiejętności lub dokończenie zadań, które zwykle odkładasz na później. Pamiętaj, że stoicyzm nie głosi poszukiwania dyskomfortu dla samego dyskomfortu, ale rozpoznawania i akceptowania go jako nieodłącznego elementu wzrostu i samodoskonalenia. Kiedy świadomie podejmujesz działania, które są trudne, ale konstruktywne i mające na celu twoje dobro, budujesz w sobie siłę i charakter, które są fundamentem do osiągnięcia spokoju wewnętrznego i spełnienia. Nie poddawaj się więc wygodzie, ale szukaj równowagi, która pozwoli ci na ciągły rozwój i samodoskonalenie, jednocześnie nie zapominając o potrzebie odpoczynku i regeneracji. Tylko przez zrozumienie i akceptację dyskomfortu możesz naprawdę poznać siebie i rozwinąć swój pełen potencjał.
Numer 8. Nie angażujesz się w refleksję. Brak zaangażowania w proces głębokiej refleksji nad własnym życiem jest jak podróż bez mapy. Możesz podążać naprzód, ale bez zrozumienia kierunku, w którym się udajesz, trudno jest osiągnąć cel. Refleksja pozwala na zatrzymanie się, spojrzenie z dystansu na swoje życie, wybory, sukcesy i porażki, dając tym samym szansę na głębsze zrozumienie siebie i swoich motywacji. Stoicyzm uczy nas, że samoświadomość jest kluczowa dla wewnętrznej harmonii i spokoju. Bez regularnego zastanowienia się nad sobą i swoim miejscem w świecie ryzykujemy, że staniemy się pionkami w rękach losu, zamiast świadomymi autorami własnego życia. Refleksja to nie tylko moment introspekcji, ale również okazja do docenienia drogi, którą przebyliśmy, oraz do określenia, dokąd chcemy zmierzać. Zadaj sobie pytania. Jakie wartości są dla mnie najważniejsze? Jakie działania przynoszą mi największe spełnienie? Czy moje codzienne wybory odzwierciedlają to, kim naprawdę jestem i kim pragnę być? To poprzez takie pytania rozpoczyna się prawdziwa podróż w głąb siebie, która odkrywa przed nami nowe perspektywy i pozwala świadomie kształtować przyszłość. Niech ten proces refleksji stanie się Twoją regularną praktyką. Pozwoli Ci to nie tylko na lepsze zrozumienie siebie i swoich potrzeb, ale również na podjęcie bardziej przemyślanych i świadomych decyzji. W świecie pełnym rozproszenia i ciągłej zmienności, stoickie zaangażowanie w refleksję jest jak latarnia morska, która prowadzi do bezpiecznego portu wewnętrznego spokoju i zrozumienia. Warto pamiętać, że stoicyzm to więcej niż strategia przetrwania, jest to drogowskaz do świadomego i pełnego życia. Niech Twoje życie będzie podróżą, na której każdy krok jest przemyślany, a każdy dzień wykorzystany do wzrostu i samodoskonalenia. Przyjmując te stoickie zasady, kształtujesz nie tylko swoją odporność psychiczną, ale również otwierasz się na głębsze, bardziej znaczące doświadczenie życia, unikając pułapek, które prowadzą do mentalnej słabości.